M C U potrzebowało jedenastu lat, <laughs> żeby stworzyć swój pierwszy film o superbohaterce. Do tej pory najwyraźniej tylko męscy superbohaterowie byli godni tego, żeby dumnie spoglądać z plakatów swoich solowych filmów. W tym kontekście ta scenka z Endgame wydaje mi się w szczególnie złym guście. jedenaście lat i jedyne, na co było was stać, to zebranie do kupy tych paru bohaterek, które zwykle i tak do tej pory grały drugie skrzypce. D C U istniało sobie przez cztery lata, zanim do kin trafił film o Wonder Woman. No i bardzo fajnie, byli pierwsi, nie zwlekali tak długo jak konkurencja, ale z drugiej strony Wonder Woman to ikona popkultury, w komiksowym panteonie stojąca w jednym szeregu z Supermanem i Batmanem. Samo to, że musiała czekać na swój film siedemdziesiąt sześć lat od momentu powstania tej postaci, mówi samo za siebie. No ale okej, jakby nie patrzeć, to właśnie Warner Brothers Dało nam pierwszy, naprawdę dobrze przyjęty, porządny film z superbohaterką. I mało tego, do jego wyreżyserowania zatrudnili reżyserkę, Patty Jenkins, tym samym udowadniając, że nie tylko panowie nadają się do kręcenia blockbusterów, które potem będą zarabiać konkretne pieniądze. Od tamtej pory jednak wreszcie widać zmiany. Rozmaici producenci w Hollywood coraz chętniej i śmielej angażują do swoich dużych i drogich projektów właśnie także reżyserki. Wreszcie nie zwracając uwagi na płeć, tylko na umiejętności konkretnego fachowca czy fachowczyni. Filmy dla M C U, czyli największej w tym momencie filmowej marki, kręcą Cate Shortland i Chloe Zhao, a Marvel i tak nadrabia dopiero dystans do filmów D C w tym względzie. Nawet Kathleen Kennedy z Lucasfilm, swoją drogą regularnie oskarżana przez piwnicznych inceli o nienawiść do mężczyzn, faworyzowanie kobiet i temu podobne bzdety, mimo że do tej pory wszystkie nowe filmy Star Wars reżyserowali tylko mężczyźni, dała szansę na przykład Deborah Chow przy Mandalorianie, a ta zrewanżowała się jednymi z najlepszych odcinków serialu. No a teraz będzie reżyserowała serial o Obi-Wanie. Jeśli to dalej będzie serial, bo są plotki, że może jednak zrobią z tego film, nieważne. W każdym razie czuć, że stoimy u progu prawdziwej rewolucji w tym względzie. No ale tutaj dochodzimy do Birds of Prey and the Fantabulous Emancipation of One Harley Quinn. Ptaków Nocy. Uwielbiam ten tytuł. Tymczasem Warner Brothers Zmieniło oficjalnie tytuł tego filmu na Harley Quinn, Birds of Prey i Birds of Prey jest tutaj pod tytułem, co jest pewnie próbą naprawienia jednego z wielu marketingowych błędów, jakie popełniono przy promocji tego filmu. W każdym razie ja materiał nagrywałem jeszcze przed zmianą tytułu. Filmu, który w kontekście tego, jak do tej pory raczej niemrawo kino superbohaterskie wychodziło poza swoje zmaskulinizowane getto, jest wręcz Przełomowy. Ta produkcja, wyreżyserowana przez Cathy Yan i napisana przez Christinę Hodgson z inicjatywy współproducentki i odtwórczyni głównej roli Margot Robbie, to rzecz będąca tak bezwstydną afirmacją kobiecej solidarności i wynikającej z niej siły, że już widzę, jak rozmaitym, doszukującym się feministycznej propagandy we współczesnym kinie odbiorcom odpadają ich małe peniski z wrażenia. Nie jest to jednak typowe ostatnimi laty dla Hollywood fasadowe odhaczanie rozmaitych archetypów i nośnych hasełek o girl power. Cały film to osadzona w ramach klasycznego odchorowywania toksycznego związku pigułka tego, jak chujowe jest dla kobiet funkcjonowanie we wciąż zdominowanym przez facetów świecie. Znajdziemy tutaj w takim celowo przestylizowanym i przejaskrawionym wydaniu sytuacje, jakich, no niestety, ale doświadczają panie na co dzień. Kiedy muszą funkcjonować w cieniu jakiegoś typa, który przypisuje sobie wszystkie zasługi. Kiedy muszą użerać się z jakimś dupkiem z manią wielkości. Kiedy ktoś próbuje wykorzystać ich słabość. Kiedy traktowane są jak przedmioty, które można posiadać i tak dalej. Ten film to jeden wielki krzyk sprzeciwu i kopniak w krocze tym wszystkim przejawom męskiego świata. Jest to prawdziwy powiew świeżości i aż miło się patrzy, jak koniec końców nasze panie łączą siły i pokazują tym wszystkim okropnym facetom, symbolizującym dotychczasowy porządek, ile tak naprawdę są warci. Mamy zresztą teraz naprawdę ciekawy okres w mainstreamowym kinie. Poza Birds of Prey niedawno mieliśmy w kinach Bombshell, gorący temat. Inny film o kobietach gotowych kruszyć patriarchalny beton. Z kolei niebawem w kinach pojawi się, zresztą produkowany przez Margot Robbie, film Promising Young Woman, gdzie protagonistka będzie rozprawiać się z wykorzystującymi słabość kobiet Nice Guys. A zaraz do kin trafi też przecież The Invisible Man, reinterpretacja tej klasycznej historii, skupiona tym razem na ofierze tytułowego psychopatycznego buca, a nie na nim samym jak zwykle. Mam jednak wrażenie, że to dopiero początek i będziemy dostawać jeszcze więcej filmów, gdzie kobiety będą rozprawiać się i rozliczać z facetami, którzy będą po prostu najgorsi. I dobrze, bo panowie, nie oszukujmy się, bywamy naprawdę okropni. Przyda nam się zdecydowanie solidne oranie oraz wyrównywanie rachunków ze strony coraz śmielej dochodzących do głosu twórczyń filmowych. Może czegoś się z tych wszystkich filmów nauczymy. A na razie mamy Birds of Prey, które nie idealizuje swoich bohaterek i jasno mówi nam, że nawet taka postać jak Harley Quinn, która ma sporo na sumieniu, która ewidentnie ma swoje problemy, przepracowuje je też w niekoniecznie odpowiedni sposób, ona też zasługuje na szacunek właściwy każdemu człowiekowi, respektowanie jej granic czy no, zwykłą przyzwoitość. Pokazuje nam, że to malownicze kopanie tyłków przy akompaniamencie naprawdę fantastycznie wpasowanej muzyki To nie jest wszystko, co czyni z naszych bohaterek tak zajebiste postacie. Najlepsze są tutaj te wszystkie szczegóły nadające im odpowiednie rysy charakteru. To, jak Helena pomaga Cassandrze uspokoić się w chwili zagrożenia. To, jak najlepsza chyba póki co interpretacja postaci Black Canary, jaką dostaliśmy kiedykolwiek, gdziekolwiek, wraca się, widząc, że ktoś chce wykorzystać pijaną Harley. Albo ten moment z gumką do włosów, jedna z tych scen, które przejdą do historii gatunku. Te wszystkie widoczne od razu kompleksy, problemy, traumy i niedoskonałości oraz umiejętność pokonania ich, bo naszym postaciom po prostu na czymś zależy. To jest to, co sprawia, że od razu widać, kiedy scenariusz pisze osoba znająca to wszystko z autopsji, z odpowiednią wrażliwością. Dlatego właśnie jest naprawdę ważną kwestią, by filmy, szczególnie dla szerokiej publiki, robili nie tylko biali faceci. Nie oznacza to oczywiście, że jeśli jakiś twórca należy do tej najbardziej uprzywilejowanej grupy, to ma problem i koniec z kinem dla niego, raczej o to, że twórcy o nieco innym backgroundzie, doświadczeniach czy wywodzący się z innego środowiska mogą wnieść nawet do popcornowych akcyjniaków trochę inną perspektywę, inne podejście i, no właśnie, wrażliwość. Widać to doskonale po Birds of Prey, choćby po tym, jak fajnie reżyserka pokazuje te cholernie seksowne bohaterki, umiejąc to oddać, niekoniecznie uciekając się wyłącznie do kierowania obiektywu kamery na tyłki i biusty aktorek. Bardziej bierze się to z ich uroku, pewności siebie czy wyrazistego charakteru. Zresztą najlepszą rekomendacją w tym względzie jest, jak zawsze, oburzenie niektórych zahibernowanych w złotej epoce lat dziewięćdziesiątych fanów, rozczarowanych tym, że Mary Elizabeth Winstead ma za mały rozmiar miseczki biustonosza do takiej roli, a Margot Robbie nie nosi już tylko majtek i porwanego t-shirta. Jeśli tego rodzaju przegrywy krytykują twoje pomysły, to robisz coś dobrze. Film Cathy Yan to szalone kino spod znaku Guy Ritchie kręci Deadpoola, ale jednocześnie niesamowicie chaotyczne i niepoukładane, co na swój sposób pasuje do naszej postaci głównej bohaterki i narratorki. No właśnie, jak miło w porównaniu do na przykład takiego Suicide Squad zobaczyć wreszcie film, który jest spójny i przemyślany pod kątem stylistyki. W filmie Ayera też mieliśmy szerokie wykorzystanie rozmaitych utworów muzycznych, te śmieszne plansze tytułowe, podkręcone kolory, ale dopiero w Birds of Prey nie wygląda to na doklejone w pośpiechu, ale będące przedłużeniem specyficznej osobowości Harley Quinn. Wszystko tutaj jest bardzo wystylizowane, z jednej strony kiczowate, z drugiej bardzo estetyczne. Z jednej strony subtelności tu za grosz, kończyny są miażdżone, twarze zrywane, faki rzucane, a z drugiej sporo tu też podtekstu i niuansów, na przykład w relacji pary antagonistów czy sposobie bycia naszych bohaterek. Do tego jest to też jedna wielka celebracja feminizmu i kobiecości w wydaniu niemalże tarantinowskim, przepełniona radochą z oglądania chyba najbardziej satysfakcjonujących scen mordobić i strzelanin jakie widzieliśmy w którejkolwiek adaptacji komiksu. Dlatego też w przeciwieństwie do innych filmów superbohaterskich jestem pewien, że Birds of Prey niekoniecznie przypadną do gustu każdemu. I nie ma w tym absolutnie niczego złego, nie każdy film superbohaterski musi być uniwersalny. Nie każdy też musi lubić produkcję na przykład o tak niewielkiej skali, czy o narracji prowadzonej w tak pokręcony sposób. Czysto filmowo to produkcja na tyle oryginalna i nieszablonowa, choćby pod względem właśnie sposobu opowiadania tej historii, że znajdzie swoich i fanów, i zajadłych krytyków. Natomiast jeśli chodzi o wydźwięk tej historii, no to kto wie, czy niczym u wielu innych prekursorów nowych trendów, film nie ucierpi na tym wybijaniu się przed szereg. Jestem natomiast pewien, że z biegiem lat kolejni ludzie będą odkrywać ten film i będą się też orientować, że nie warto było go pomijać, kiedy był jeszcze grany w kinach. Wydaje mi się, że gdyby Cathy Yan zrobiła po prostu konwencjonalne kino akcji i na przykład ubrała znowu Margot Robbie tak, żeby można było jej pośladkami reklamować ten film, a przy okazji pogłaskała parę razy po główkach zaczytanych w komiksach piwniczaków jakimiś bzdurnymi odniesieniami do komiksowych kadrów, zamiast tak jak teraz robić swoje, tworzyć własne, stojące na swoich nogach postacie, robiąc przy tym najbardziej niepokorne kino superhero, które nie bierze jeńców i jest bardzo autorskie, spójne i inne od tego, co zwykle widzimy w adaptacjach komiksów, to pewnie ewentualny zarobek byłby dużo większy. No ale ja nie mam wątpliwości, Birds of Prey to jest nowy rozdział. A przy okazji dowód na to, że czas najwyższy, żeby i w temacie superbohaterów panie pokazały, jak dobre, pełne emocji i serca mogą być te filmy. No co tu więcej mogę powiedzieć? No jestem pod ogromnym wrażeniem i pozostaje mi tylko polecić wam ten film i zachęcić was do pójścia do kina. Wspierajmy takie autorskie filmy superbohaterskie, takie, które nie mają ambicji być dla wszystkich, takie, które mają coś do powiedzenia, mają swój styl, są oryginalne i inne. Nie wyglądają jak taśmowa produkcja. Także polecam gorąco. Słuchajcie, który to już jest z rzędu udany film Warnera z bohaterami D C? Czwarty. Kto by pomyślał jeszcze te parę lat temu? Okej, to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!